Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Proszę Państwa, dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie jednej z naszych czytelniczek i spróbować przybliżyć całą procedurę związaną z przymusowym leczeniem psychiatrycznym. Pani chce wystąpić do sądu o przymusowe leczenie psychiatryczne syna, który od 20 lat ma stwierdzoną chorobę psychiczną, ale przerywa leczenie, pomija wizyty u psychiatry, nie chce słyszeć o psychoterapii, psychologu, nie zmienia swojego trybu życia, nie pracuje. Syn ma 38 lat, mieszka z użytkowniczką naszego portalu, która się zwróciła z zapytaniem. No i jak pani pisze, jest na jej utrzymaniu, bo swoją rentę socjalną wydaje na używki, inne przyjemności. Syn jest uzależniony od alkoholu, narkotyków, wyzywa matkę, krzyczy, wymusza pieniądze, awanturuje się. Obecnie kolejny raz przebywa w szpitalu. Pani pyta, jak napisać wniosek do sądu o przymusowe leczenie psychiatryczne. Na wstępie chcę tu wyjaśnić jedną rzecz, bo trochę mnie zbiła z tropu ta informacja na końcu, że syn teraz przebywa w szpitalu, czyli w jakiś sposób do niego trafił, albo za własną zgodą, albo w jednym z dwóch trybów, które za chwilę opiszę. Więc nie wiem, czy pani nie pyta o przymusowe leczenie inne niż w szpitalu psychiatrycznym, no ale tu trzeba sobie powiedzieć, że przymusowe leczenie psychiatryczne odbywa się i polega na leczeniu w szpitalu. Tylko w tych warunkach można wyegzekwować przymus wobec tej osoby leczonej, podać środki farmakologiczne, zastosować przymus bezpośredni, no, czyli przemoc. Nie ma możliwości, trudno mi sobie wyobrazić, w jaki sposób miała być egzekwowana przymusowa psychoterapia czy wizyty u psychologa. No nie można osoby doprowadzić przymusowo na psychoterapię albo przymusowo nakazać brania leków poza warunkami szpitala psychiatrycznego, czy no nie wiem, no czy trudno byłoby to sobie wyobrazić wymuszenie tego grzywną na przykład, no zwłaszcza biorąc pod uwagę stan takiej osoby. Więc przymusowe leczenie psychiatryczne w szpitalu psychiatrycznym. W jakich sytuacjach można umieścić taką osobę bez zgody? No oczywiście podstawową zasadą jest dobrowolność leczenia, bo pozbawienie kogoś wolności, umieszczenie w szpitalu psychiatrycznym to jest jedna z najbardziej intensywnych form ograniczenia praw człowieka i obywatela. Więc w wyjątkowych zasadach jest możliwe podjęcie leczenia w tej formie bez zgody pacjenta. Mamy tak naprawdę trzy możliwości. Pierwsza nie dotyczy może konkretnie leczenia, ale przymusowego przeprowadzenia samego badania psychiatrycznego. I można temu badaniu poddać osobę, której zachowanie wskazuje na to, że z powodu zaburzeń psychicznych może ona zagrażać bezpośrednio własnemu życiu albo życiu lub zdrowiu innych, lub która jest niezdolna do zaspokajania własnych potrzeb życiowych. I tutaj decyzję o przeprowadzeniu takiego badania podejmuje czy to lekarz psychiatra, jeżeli to nie jest możliwe, to inny lekarz. Powinien on poinformować pacjenta o przyczynach podjęcia takiej decyzji. No i zlecając to badanie może w określonych przypadkach zlecić przewiezienie pacjenta do szpitala z zastosowaniem właśnie przymusu bezpośredniego. To jest przymusowe badanie, a przymusowe leczenie realizowane jest w dwóch, można powiedzieć, trybach. Pierwszy tryb na wniosek. Wniosek mogą złożyć małżonek, krewny w linii prostej, czyli tu matka w tym przypadku, rodzeństwo, przedstawiciel ustawowy lub osoba sprawująca faktyczną opiekę nad tą osobą, której wniosek będzie dotyczył. No i przesłanką skierowania na takie przymusowe leczenie jest to, że dotychczasowe zachowanie wskazuje na to, że nieprzyjęcie do szpitala spowoduje znaczne pogorszenie stanu zdrowia psychicznego tej osoby, bądź że osoba ta jest niezdolna do samodzielnego zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych, a uzasadnione jest przewidywanie, że leczenie w szpitalu psychiatrycznym przyniesie poprawę jej stanu zdrowia. Taki wniosek jest składany do sądu. Do wniosku powinno być dołączone orzeczenie lekarza psychiatry szczegółowo uzasadniające potrzebę skierowania na leczenie. Jeżeli wydanie takiego orzeczenia nie jest możliwe, no to sąd może też zlecić doprowadzenie pacjenta i przeprowadzenie badania bez zgody pacjenta według tej formuły, którą opisywałem przed chwilą. Jeśli pani zdecydowałaby się na taką formułę i na taki wniosek, no to powinien on być złożony do sądu i zawierać przede wszystkim zwięzły, nie za bardzo rozbudowany, ale konkretny opis stanu faktycznego. Tego, co pani opisuje w swoim pytaniu skierowanym do nas, ale jednak proszę pamiętać, że pierwszeństwo ma stan zdrowia i okoliczności dotyczące tej osoby. Czyli pani powinna wykazać, że działa pani w interesie chorego, a nie w swoim, że leczenie jest konieczne ze względu na stan zdrowia syna, no i jest niezbędne ze względu na jego stan zdrowia. Sama uciążliwość syna wobec osób bliskich nie stanowi przesłanki do hospitalizacji. Także działamy w interesie nie tego pokrzywdzonego zachowaniem syna, ale Ale syna jako osoby wymagającej leczenia. No, kluczowe znaczenie będzie miało oczywiście orzeczenie lekarza dołączone do wniosku i wszystkie jego elementy będą przede wszystkim brane pod uwagę przez sąd. No i druga formuła, być może najczęściej stosowana, jest to tak zwane przyjęcie do szpitala w trybie nagłym. Do takiego przyjęcia dochodzi w sytuacji, kiedy osoba chora psychicznie jest przyjmowana w związku z tym, że jej dotychczasowe zachowanie wskazuje na to, że z powodu swojej choroby zagraża bezpośrednio własnemu życiu albo życiu lub zdrowiu innych osób. Czyli tu nie chodzi już tylko, a nawet nie przede wszystkim o dobrostan psychiczny, potrzebę leczenia osoby chorej, ale o potrzebę jej izolacji i potrzebę usunięcia zagrożenia, jakie stanowi ta osoba dla siebie albo dla innych. Decyzję w tej sprawie podejmie lekarz, więc pacjent w pierwszej kolejności musi jakoś do niego trafić, czy to na przykład zawieziony na izbę przyjęć przez bliskich, czasem zdarza się, że przez policję. No i w ciągu 48 godzin od chwili przyjęcia takie przyjęcie powinno być zatwierdzone przez ordynatora oddziału, a w ciągu 72 godzin kierownik szpitala musi zawiadomić o tym sąd opiekuńczy. No i po otrzymaniu takiego zawiadomienia sąd rozpoczyna postępowanie w sprawie. Tutaj jest organizowana wizytacja w terminie do 48 godzin. Tak w zasadzie sędzia wizytujący szpital wysłucha osobę przyjętą. No i podjęta zostanie decyzja co do utrzymania tego pobytu w szpitalu. No, specyfika takiego kryzysu psychicznego sprawia, że czasami postawienie diagnozy nie jest możliwe na podstawie takiego jednorazowego badania, więc jest też tutaj stosowana czasami procedura poddania pacjenta obserwacji psychiatrycznej. Ona może trwać do 10 dni, no i ona jest realizowana również bez zgody pacjenta po to, żeby właśnie umożliwić sądowi orzeczenie. Ostatnia rzecz, jak długo może trwać pobyt chorego w szpitalu psychiatrycznym. Można powiedzieć, że z jednej strony nie ma twardego ograniczenia jakimś konkretnym terminem zakreślonym ustawą, ale w orzecznictwie podkreśla się, że nie może to być dowolnie długo, bezterminowe przyjęcie na leczenie, że osoba powinna być umieszczona w szpitalu na taki okres, jaki jest konieczny dla poprawy jej stanu zdrowia. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.